Chyba z piętnaście, z pięćdziesiąt potionek kurwa wykorzystałem. Ja pierdolę. Rage na sto procent. Nie wiem, czy tego nie wyciszę, kurwa, tego rage'a. No, dostała pizda wjebane za to, że mi wcześniej nie pomogła. Mogła zająć tego drugiego, kurwa, nie? Po to ona tu jest, żeby sprowadzać na nich swój gniew. Takie kurwa skurwysyny jak ona by powinny ciągle dostawać. Dobra, zdychaj, pizdo. Zdech. Dawaj itemy i expa, bo inaczej cię skopię. No kurwa, następna runda.
Wow!
Szybko.
Another eight thousand gold.
one hundred thousand? sto tysięcy?
six hundred in the bag and only one round to go. Is it worth dying for another ten thousand?
sto tysięcy? osiemnaście tysięcy. W chuja mnie robią. Co to za runda?
Ladies and gentlemen,
Ladies and gentlemen.
today you have seen the best of Albion's Arena Fighters.
Ar... Archanox. To jest chyba ostatni na tej arenie, więc trzeba wyciągnąć kuszę.
Three, two, one, go!
Bo ja już z nim kiedyś walczyłem. No, wiedziałem, że to ten. O, tak będzie idealnie. Będę go z kuszy nakurwiał, tak będzie bezpieczniej. No kurwo jebana! Nie no, z kuszy to kurwa mi gówno da, ja go muszę napierdalać ręcznie. No i patrz aż. Dwa. Wypierdalaj mi z tą kuszą, ona jest chuja warta. No chowaj to pacanie jebany! Czy on nie może automatycznie jej chować? Tej pierdolonej kuszy. No kurwa, jeszcze idiota się wywrócił przed nim. Ja pierdolę, to trzeba mieć kurwa talent zajebisty. No, nie trafisz mnie, pizdo. No i co, stoisz na tym, a to nie wybucha. Ja pierdolę, jak ja bym na to stanął, to od razu wybuchnie. Masz kurwa, z boskiej furii. Dziwko. No i ja pierdolę, tak mi zajebał. Ta boska furia mu gówno robi. Przynajmniej się zdążyłem uleczyć. Kurwa nie! Sipo. Jebana gnido. Tak, teraz go trzeba na kurwę, jeszcze jest najlepszy moment. A teraz trzeba spierdalać, kurwa! O, pięknie, spróbuj mi zajebać. Tak fajnie do ciebie podlecę i ci wykurwię. Jebany leszczu. Dawaj, no. Giń, kurwo. <clears throat> Wiecie co, od tego momentu przyspieszę, bo... Bo to już za długo trwa, naprawdę. Więc teraz nic nie gadam, tylko przyspieszam.
Kurwa i koniec walki, no, w końcu, ja pierdolę. Dawaj itemy, śmieciu. O, żółty exp jakiś. Nie, zielony. Chuj, wygrałem arenę.
The arena bank is truly broken!
No, nareszcie, kurwa.
That's another ten thousand gold!
W trzeciej pierdolonej części.
This is for a massive total of twenty-eight thousand six hundred gold!
Musi to, musiało to kurwa tyle trwać. Ja pierdolę.
We have two winners! Incredible! So, what will happen? Two winners and only one prize?
Nie ma bata, nagroda jest moja.
Well, as you know, we have a special guest here today. It's the one, the only, the hero of heroes, Jack of Blades!
Black, Jack Rzeźnik.
I have returned. After an eternity away from you all, Jack of Blades is back. This arena is all that is great in Albion, and you all that is worthy in it.
Jack is back.
I am honored to stand before you again. And I have a proposal to mark the occasion. One final round.
No, będę mógł ją zabić.
A fight to the death between the two heroes still standing.
Tak.
The winner will receive a special prize. The loser will have the privilege of dying before you.
Tak, będę mógł sukę zabić.
What do they think they're doing? They can't do this. I'm going to put on a good fight, but I'm not killing you. I can't kill you. We came here to put on a good show, and that's what we're going to do. Let's go.
Dobra, i tak cię zabiję. Suko, myślisz, że jak mi powiesz, że ty mnie nie zabijesz, to znaczy, że ci dam wygrać? Albo że cię nie rozkurwię na czterdzieści dwa dwie części?
Got you!
Ej, kurwa, ej, to nie jest, to się, to nie jest kurwa śmieszne. Ja pierdolę, co ja robię, kurwa, szefo, obudź się. No, weź tą sukę za cipę i ją zabij.
Oh, yes!
Tak, kurwa. No suko, dawaj dupy.
Ha!
No kurwa mać, nie dasz się trafić, pizdo jebana. Tak, w końcu dałaś się trafić. Jak już się dałaś trafić, to zdychaj, pizdo. Ty kurwa suko jebana, jedyne gdzie się nadajesz to burdel. Więc tam se kurwa żyj.
Ha!
W ogóle bijesz mnie tak mało, że się tego ogarnąć nie da. Je pierdolona dziwko. Jesteś taka słaba, że chuj. Nawet z boskiej furii cię oram jakoś. Tamtego typa w ogóle się nie dało orać z boskiej furii, więc... Kurwo i tak padniesz.
Damn.
Niepotrzebnie się kurwa balansujesz.
You've improved since training.
I tak ja cię rozkurwię. Nie masz ze mną kurwa szans, pizdo jebana. No ja pierdolę, dawaj się trafić, pizdo!
Ow!
Kurwa, nie umiem w nią trafić. To jest już masakra. Żebym ja w taką debilkę nie umiał trafić. Pierdolona cipo!
Oh, yes.
Murzynie! A, sorry, nie jestem rasistą jakimś tam, nie? Ale ona jest czarna i w ogóle wypierdalaj.
Oof.
Kurwa dziwko, jebana, zdychaj, pizdo! No kurwo! I tak cię zabiję. Pierdolę, skaczesz jak jakaś wsza.
Oof.
Kurwo! Ja pierdolę! Mm. Pierdolę, to za długo trwa. Znowu to będę musiał przyspieszać? Nie, już się nie opłaca. Już się nie opłaca, bo ona już ma tak mało H P, że zaraz zjedzie.
We have a winner here tonight, folks!
No, w końcu.
All he has to do is give her one final strike, and the bonus prize is his!
Dawaj. Ja chcę nagrodę dodatkową.
But will he do it? Will he kill Whisper? Or will he throw his victory away?
Nie zrezygnuję ze zwycięstwa, pojebało?
Don't do it, farm boy. We agreed. Just walk out.
Nie.
We agreed.
Zapierdolę cię.
Let's stop fighting now. Right then. A fight to the death it is.
No. Walczymy na śmierć i życie. Tak. Ty łajdaku. Rozjebiemy ją. Kurwo, <laughs> patrz jak szybko pada. Jeszcze dwa szoty i zdycha. <laughs> Haha, zdychaj dziwko. Tylko jak cię trafię. Mam nadzieję, że zdechniesz kurwa w męczarniach. Jebana szmato. Szatan cię kurwa przywita. Dziwko jebana, jeszcze raz mnie uderz. Tak mi nie dasz rady. Przedłużasz tylko swój pierdolony, nędzny żywot. Szmato jebana!
No i chuj, i zdechła pizda.
He's done it! We have a new arena champion! Let's hear it for the new conquering hero! By killing Whisper, this man has earned a bonus purse of ten thousand gold!
Je, mam dodatkowe dziesięć tysięcy do tych osiemnastu. dwadzieścia osiem tysięcy!
And now, let's praise our new arena champion one more time!
Opłacało się i życie było warte pięćdziesiąt groszy.
My lady, he killed Whisper. He's nothing but a...
Ah, there you are. The hero they're all talking about. I'm impressed, and that doesn't happen often.
Chodź się jebać.
But I forget my manners. I am Lady Grey, the Mayor of Bowerstone. I can see you are a man of worth. You should pay me a visit at my Bowerstone North Manor.
You murdered my sister. You'll die the slowest death.
To chodź się napierdalać, murzynie.
Thunder, I am tired of your protests and your petty squabbles. You cling on to past glories and ridiculous family ties like an old fool.
No jasne, że tam przyjdę. Ha. Co mam nie przyjść na dupakę? Mój bohater może raz w życiu się se jebnąć, kurwa, laskę? Mam tego...
You are a walking corpse. I shall never rest till Whisper is avenged.
To dobrze, bo ja też chcę cię rozkurwić, jebany cwelu.
That was unbelievable. I haven't seen anything like it for a long time. I'll guide you back through the Hall of Heroes. You truly deserve to stand amongst them. I must say, you remind me of someone who fought here many years ago. Memory's not what it used to be, but I think her name was Scarlet Robe. That's right. Ever heard of her? Probably not. It was all before your time.
To jego stara.
But if you look on your right, you'll see her statue. She was the first female hero to become arena champion.
To jego stara, haha. Widzisz, mamo? Teraz on też jest taki potężny. Ja p***dolę, ale mi odjebało. Nie zwracajcie na to uwagi.
She was a fine hero, just as soft-hearted as you. But her dedication came with a price.
Ciekawe, zajebałem sukę.
After her final battle, she was never the same. She lives now in complete solitude, crushed by her failure to save her family long ago. And yet here you are. I knew her son would end up here one day. It's in your blood. And in your sister's too.
No, widzisz?
You should bring her to me. I so long to reunite you both with your mother.
Ta chyba zajebać.
Just think of the happiness it would bring her.
This was the true face of his mother, Scarlet Robe, slayer of Balverines. Once one of the fiercest heroes in all of Albion. Yet her most splendid battle was also to be her last. Ambushed by a dozen Balverines, Scarlet killed them all, only to fall injured and drained beside their corpses. There she would have died but for Brom, a kind and simple woodsman, who tended her back to health. In time they married and had two children, a girl and then a boy. Scarlet's days of death were forever behind her.
Whatever you decide, you've earned the champion's seal. People everywhere will recognize you as the winner of the arena, and it will grant you access to Bowerstone North. Don't lose it. It is rather valuable.
Spoko. Daje mi przepustkę, to ją biorę. Nie będę już musiał, kurwa, dziesięć miliardów wystawiać, żeby, kurwa, przejść przez pierdolone drzwi. Dobra, misja wykonana. Właśnie na ten napis czekałem i już nagrywam czterdzieści sześć minut. Czyli trzy części, bo coś tam się wytnie i będzie.
Hey, you. Teresa wants you to meet her at the Grey House.
Dobra, tak więc to wszystko w tym odcinku.
Yeah, well, I suppose he did all right.
Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia w następnym odcinku.
He certainly dealt with Whisper.
Mam nadzieję, że już nie będzie taki długi,
Yeah, you got him, mate. It was pretty impressive.
I'm going home to tell everyone.
ale na razie. No i że się nie będę tak już wkurwiał przez tych jebanych bossów.
Yeah, I'm glad we got tickets in the end.